Topik i Topcia.
O nie, tylko nie to. Zapomniałem spakować termokoszulki. No pięknie, będzie mi zimno. Ulala, jaka klata! Oj weź, Esti, nie nabijaj się ze mnie. <laughs> No przecież się nie nabijam. Bardzo mi się podobasz. No dobra, rozpalę w kominku. Strasznie tu zimno. O, dzień dobry, kto to się obudził? O, dzień dobry. A wy już wszyscy wstaliście? <laughs> No tak, właśnie się ubieramy. Chcemy iść na sanki. Żałuję, że nie spakowałem tylu rzeczy, co ty. Ty spakowałaś całą szafę. Będzie ci ciepło. A ja nie zabrałem połowy rzeczy, które miałem w planach spakować. No widzisz, a tak narzekałeś, że zabrałam ze sobą tyle ciuchów. Dobra, ubierajcie się. Szkoda czasu, trzeba iść na sanki. I ja poczekam, aż Leon rozpali w kominku i w pokoju się nagrzeje. Tu jest strasznie zimno. Idę do łazienki i zaraz wracam. Jak wrócisz, już będzie się paliło w kominku, także będziesz mogła się ubierać w cieplutkim pokoju. <laughs> Jak ty o nią dbasz, Leon! Pół godziny później. Mamo, tato, my idziemy na górki. Chcemy pozjeżdżać na sankach.
Dobrze, dobrze, a później możecie jeszcze pójść na łyżwy. Tu niedaleko jest Torbyt.
O, super! Ale ekstra, wypogodziło się. Śnieg już nie pada i nie jest wcale aż tak zimno. No to fajnie, przyjemnie będzie się zjeżdżało na sankach. Topciu, a zjedziesz razem ze mną na jednych sankach. Usiądziemy na nich razem, co ty na to? <laughs> No dobrze, tylko żebym nie spadła. Nie spadniesz, przecież będę cię trzymał. Oho, Leon coraz bardziej podrywa Topcie. Myślę, że ona w końcu się skusi i będzie chciała z nim być. Kto wie, Topiku, kto wie? 2 godziny później. <laughs> Zjeżdżanie na sankach było naprawdę ekscytujące, ale mnie nie chce już się wbiegać na górkę. No, ja też się trochę zmachałem. A ja chętnie bym jeszcze pozjeżdżała. Topiku, a ty? O, no dobrze, jeśli chcesz. No to może niech Topik i Esti idą na sanki, a ty i ja, Topciu, pojeździmy trochę na łyżwach. No dobra, ale najpierw muszę wypić gorącą czekoladę. Strasznie zmarzłam. No dobrze. To spotkamy się tutaj, pod tą choinką. Za godzinkę? Dobra, może być. Tobie też jest tak zimno? No trochę, ale jeśli chcesz, mogę cię przytulić. Wtedy będzie ci o wiele cieplej.
No dobra, wiem, że nie chcesz. Okej, to poczekaj, kupię ci gorącą czekoladę. Dobra, a ja w tym czasie wypożyczę łyżwy. Okej, zaraz wracam. Dzień dobry, chciałabym wypożyczyć łyżwy, dwie pary, dla chłopca i dla mnie. Dzień dobry, poproszę dwie gorące czekolady.
Dobrze, kochaniutki, już się robi.
O rety, Leon chyba naprawdę jest we mnie zakochany. A ja, mimo że on jest taki cudowny, jakoś nie mogę się do niego przekonać. Nie wiem, chyba nie umiem sobie poradzić po rozstaniu z Patrykiem. To takie trudne. Topciu, wydaje mi się, czy jesteś smutna? Nie, nie jestem. Wszystko w porządku, Leon, nie martw się. Zapłaciłam już za łyżwy, także wypijemy gorącą czekoladę i możemy pojeździć. Na pewno wszystko okej. Powiedziałem coś, co cię obraziło? Nie, nie, absolutnie. Wszystko w porządku, naprawdę. No dobrze, skoro tak mówisz.
No dobra, jesteś gotowa? Tak, jestem i pokażę ci, że potrafię zjeżdżać szybko jak torpeda. Dobra, dobra, tylko sobie krzywdy nie zrób. A, uważaj teraz. Teraz ci pokażę. Ui! <laughs> Uważaj, bo jeszcze kogoś rozjedziesz. Ui! <laughs>
Godzinę później.
Och, to był super ekstra spędzony czas. Bardzo mi się podobało. Mi też, tym bardziej, że zdecydowanie lepiej jeżdżę na sankach niż ty. O wiele szybciej zjeżdżałam z górki. Jasne, jasne, tak sobie wmawiaj. Wcale nie byłaś szybsza ode mnie.
<laughs> Na łyżwach też było ekstra, Leon. Tak, mnie też się podobało, ale wiecie co? Strasznie burczy mi w brzuchu.
O, jedzonko, mi dwa razy nie mów. Ja też jestem mega głodny. No to może wracajmy już do domu.
Tak, to dobry pomysł. Okej, wrócimy do domu, zjemy obiad i...
Tak, tak, ulepimy bałwana. Wiemy, że tego chcesz.
No bardzo.
<laughs> Ja też tego chcę. Okej, wracajmy.
Po obiedzie. To było przepyszne. To może ja posprzątam po obiedzie? Leon, zostaw to. Ja posprzątam. Na pewno? Tak, na pewno. Idź sobie odpocznij. Dziękuję bardzo.
Esti, chodź, idziemy do pokoju. No dobra, posiedźmy trochę przy kominku, strasznie zmarzłam.
Topciu, chyba powinnyśmy porozmawiać, co? Widzę, że jesteś jakaś przygnębiona, smutna. No bo mamo, wiesz co? Dzisiaj było naprawdę ekstra. Super dzień. Świetnie się z wami bawię.
My też się z tobą świetnie bawimy, Leon. Tak, ale jeszcze lepienie bałwana, tak? Zgodnie z planem. Tak, tak, tylko trochę się rozgrzejmy.
No i mówię ci, mamo, Leon tak jakby, no, on ciągle mnie podrywa. Widzę, że robi do mnie podchody. Jest bardzo miły, ale... Ale ty jeszcze nie możesz się przekonać, tak? No tak, jakby, no ja nadal, no nie to, że tęsknię za Patrykiem, bo na koniec to on wcale nie był zbyt miły dla mnie, ale... Może po prostu Leon nie jest chłopcem dla ciebie, może ci się nie podoba.
Nie, nie o to chodzi, mamo, on mi się bardzo podoba.
Ach, ja chyba po prostu się boję, mamo. Boję się, że z Leonem wyjdzie tak samo jak z Patrykiem. No, rozumiem cię, Topciu, ale Leon jest zupełnie inny niż Patryk. Och, Leon jest przecież cudowny. On jest taki dobry, ma wielkie serce, kocha zwierzęta i ciebie. Myślę, że ciebie też kocha.
No co ty, mamo? Pewnie mnie tylko lubi. Podoba mu się z wyglądu, ale czy z charakteru też?
Oj, Topciu, zobacz, jak on na ciebie patrzy. Leon wzroku od ciebie oderwać nie może.
Mamo, już nie przesadzaj. Co ja mam zrobić? Powinnam z nim być?
Topciu, zrób to, co ci podpowiada serce. Jesteś w nim zakochana? Powiedz szczerze.
No tak, jestem. Leon jest wspaniały. Bardzo mi się podoba. Imponuje mi. No, kiedy tak na niego patrzę, on jest taki słodki. Uwielbiam, kiedy się śmieje. Uwielbiam to, że jest taki zaradny. No wiesz, wszystko potrafi zrobić. Mamo, on dzisiaj rano rozpalił w kominku, żeby mi było ciepło, żebym nie zmarzła. No wiesz, jak się ubierałam. No, no mamo.
Tak, mi Leon też imponuje. Zupełnie tak samo jak tobie. No, ja uważam, że powinnaś spróbować, ale nie chcę cię do niczego zmuszać.
Ach, dobrze. Wiesz co, jeszcze się zastanowię.
Och, Topciu, pamiętaj, słuchaj serca.
Dobrze, mamo, będę. A wy co tak stoicie? No nic, czekamy na ciebie. Rozgrzałaś się już?
Tak, rozgrzałam. Możemy iść lepić tego bałwana. Hurra! Czekałem na to cały dzień.
O, co robisz, tato?
Nabiłem pianki na patyki. Macie ochotę?
No pewnie, że mamy.
Uwielbiam pianki z ogniska. Leon?
No?
Mam plan.
Plan? Jaki plan?
<laughs> No wiesz, jest śnieg. Możemy ulepić śnieżki i zrobić wojnę na śnieżki.
Z dziewczynami? No co ty?
No a co? Zróbmy wojnę! Wojna na śnieżki!
O, rety!
Wojna na śnieżki! Wojna na śnieżki! Uhu! O nie! Ja nie chcę mieć śniegu na twarzy!
Ja też nie. Topiku, przestań!
No już, nie bądźcie takie sztywniary. Bawmy się!
Oho, jak ja byłem młody, to ciągle się rzucałem śniegiem z mamusią. Zima to była nasza ulubiona pora roku.
Ja nie lubię mieć śniegu na twarzy.
Ja też nie. Nie rzucaj we mnie, bo pójdę do domu.
Ja tak samo.
Ale wy jesteście.
Ojejku, bawić się nie umiecie.
No właśnie, tato, uważaj teraz. O nie, ja tego nie chcę.
<laughs> Topiku, odpuść. Nie rzucaj w dziewczyny, skoro tego nie lubią. Och, chociaż jeden mądry.
No, ho, ho, no, Topiku, jak nie lubią, to nie rzucaj w nie. Lepiej sobie piankę zjedz.
Nie, wolę ulepić bałwana. Dalej, chodźcie.
Oj, dziewczyny, chodźcie, ulepimy tego bałwana.
Uff, upiekło nam się.
Kochani, macie tu marchewkę. Możecie z niej zrobić nos dla waszego bałwana.
O, to świetny pomysł.
Ach, wiecie co, ja to się normalnie tak cieszę, że spędzamy razem ten czas. To są najlepsze ferie w naszym życiu chyba, Topciu, co? Ach, ale miło, że tak mówisz, Topiku.
Tak, te ferie są wyjątkowo udane. Ach, wyjazd w góry to był wspaniały pomysł. Ja to jestem normalnie przeszczęśliwy, że mogę tu być z wami. Pierwszy raz jestem w górach, no i jeszcze wy tu jesteście, moi najlepsi przyjaciele. Jest fantastycznie.
Oho, ja też się świetnie bawię. No, ale wiecie co, wracam już do domu. Strasznie zmarzłem. Wy też już wracajcie.
<laughs> Dobrze, proszę pana, zaraz wracamy do domu. A co będziemy robić jutro?
Ach, jeszcze nie wiadomo, Topiku. Pomyślimy o tym jutro, dobra?
No, a może jutro zrobimy wojnę na śnieżki?
Zapomnij, braciszku, niedoczekanie twoje.
Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy ta historyjka Wam się podobała. Zanim skończymy ten odcinek, chciałabym Wam jeszcze szybciutko pokazać nowość w Toca Boca. Wystarczy zaktualizować grę, aby dostać darmowy pakiet. Taki modowy, fajny, kolorowy, naprawdę ekstra pakiet Toca Life World. Oh my gosh, toż to czyste modowe szaleństwo! Dokładnie tak, pakiet jest naprawdę ekstra. Myślę, że spodoba się wszystkim dziewczynom, które lubią modę. No i teraz pytanie, czy Wy chcecie, abym nagrała odcinek z meblowaniem tego sklepu, czy wolicie go zobaczyć po prostu w historyjkach? Koniecznie dajcie znać, subskrybujcie kanał Topik i Topcia, aby nie przegapić nowych odcinków, nowych historyjek z Waszymi ulubionymi postaciami z mojego kanału. Ja Wam życzę miłego, pełnego uśmiechu i radości dnia. Do usłyszenia, słonka. Cześć!